Minecraft serwer BATTLECRAFT, najlepszy serwer ever. Administracja serwera.
Zasady serwera.
Serwer posiada 20 slotów.
Tutaj się zrespisz. Kącik administracji. Bany. Parkour. Wyjście ze spawnu. Weź sobie Q, EQ dla gracza.
Spawn z lotu ptaka.
Z teleportacji w losowe miejsce. Głodny tutaj.
Chcesz kupić rangę? Wejdź w odpowiednie drzwi i kup ją. Lista? Lista VIP-ów, super VIP-ów, ultra VIP-ów i elite VIP-ów.
Na serwerze są parkury takie jak Elite, Easy, Medium, Speed i Hard. Czekamy na Was na serwerze. Ja i administracja serwera.